Hej, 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 z tej strony Melissa i zapraszam Was na kolejny odcinek sto dzieci Challenge. I pierwsze, co chciałabym Wam pokazać, bo na bank od razu to zobaczycie, jak tylko przesunę się o tu, że coś w tym domu nabroiłam. Coś zmieniłam, ale żeby nie było, to jest tylko tak e, na razie na surowo. Trochę rozbudowałam nasz dom. Mhm. Bo mieliśmy dużo pieniędzy i właśnie wróciły dzieci. Bloom ma piątkę, ale Sky ma szóstkę i właśnie! Najpierw wam pokażę, co się pozmieniało, a potem omówię trochę nasze bliźniaki. Tutaj zrobiłam taką jakby bawialnię, ale to, tak jak mówię, jest na surowo, tu nie ma żadnych ozdób, ani... Yy, no jest po prostu tak jakby nawalone. <laughs> To nie ma nic estetycznego, ani tutaj jest taki kącik po prostu do grania. Takie rodzinne miejsce, żeby każdy mógł czuć się swobodnie i na przykład właśnie bliźniaki mogą tu zaprosić swoich znajomych na jakąś domówkę albo coś w tym stylu, no bo mm, nie ma co ukrywać, całe życie na jednym piętrze z noworodkami w korytarzu, no to no, koledzy raczej by mogli czuć się nieswojo. Ponadto mamy tylko taki malutki salonik, a teraz tutaj mogą przyjść, usiąść, pograć, wypić sobie jakiś nektar, potańczyć, nie, po prostu czuć się swobodnie. Dajcie znać, czy podoba wam się taki pomysł. Oczywiście nie pytam wam, czy to się wam podoba, bo to mi się też nie podoba, bo no to jest dopiero w procesie tworzenia. Ale Sky ma szóstkę, więc Sky będzie miał dzisiaj urodziny i będzie postarzony. Ale nasza Bloom z nami zostanie. I ona będzie rozwijała relacje ze Stefanem. Tak jak mówiłam w poprzednim odcinku, chciałabym troszeczkę o to zadbać. Oho, Damon zrobił lody. Tak samo od siebie. Tu? Damon? Telepatycznie ty te lody robisz, czy o co chodzi? Najwidoczniej. No dobra. I właśnie, bo tak sobie tutaj myślałam, postawiłam im tutaj półeczkę, bo mi się bardzo ona spodobała z tym kotkiem, e, że tutaj bardzo przytł- zaczęły mnie przytłaczać te obrazki. I jak widzicie, właśnie yy, Damonowi już nie wieszałam tych ich obrazków, bo nie wiem, czy czasem ich wszystkich nie zdejmę i nie włożę do wyposażenia Aleny. Dajcie mi znać, czy to dobry pomysł, czy jednak zostawić taką pamiątkę tutaj i nie ruszać tego, niech ten pokój <laughs> będzie taki kolorowy. Dobra, Sky. Ojej, to jeszcze napraw nam zlew. A, ty umiesz magię. Dobra, magia naprawa.
Trochę pokorzystajmy jeszcze z twoich umiejętności. Aha, no i właśnie. Naprawione. Super. I teraz sam sobie ugotujesz tort. I nasz Adrien, który tu leży przed drzwiami na ganku, ma urodziny. <laughs> Więc tort się przyda dla większej ilości dzieci. Mhm, jakiś kolega przyszedł z Sky albo z Bloom ze szkoły i tutaj próbuje nam odchwaszczać i właśnie tak to wygląda. Nadal tak to wygląda. O, widzę, że tort gotowy, to dodaj świeczki i zaczniemy od y, młodszych dzieci, bo Sky w razie czego może sobie zrobić drugi tort. I pierwsza jest Marinette. Coś czuję, że już teraz zmienię kolor włosów na taki, wiecie, granatowy. I raz, dwa, trzy, przylepa. No dobra. I Adrien, jego kolory zdecydowanie mi odpowiadają i tu nic nie będę zmieniać. I Adrien będzie, to jest w sumie bardziej Adrien, taki francuski Adrien. O, teraz mi wyszło. Raz, dwa, trzy. Ciekawy świata. Hmm. U toddlerów to takie właśnie obojętne mi jest w sumie, jakie mają cechy, oprócz, że są niezależni. Jak są niezależni, to jestem szczęśliwa. I Sky jako ostatni wypowiedź życzenia. Będziesz młodym dorosłym. I ostatnia cecha Sky'a to raz, dwa, trzy. Klubowicz. Leniwy klubowicz i smakosz. Hmm. Hmm. Ja to widzę w taki sposób, że po prostu spotykają się całym klubem, siedzą na kanapie i kosztują jakieś dobre jedzonko. Coś dla mnie. <laughs> No ale dalej idziemy w to jedzenie. E, wirtu- wirtuoz kuchni. Twój sim chce opanować sztukę kulinarną. I super, teraz znaleźć tylko pracę i wyprowadzić. A ty umiesz cokolwiek gotować? Wykwintne gotowanie na piątkę ty już wbiłeś. Kiedy? A nie, ojejka, to jest Alena. Czemu mi się przeklikłaś? Gotowanie ledwo pierwszy. No właśnie, no to podaj jeszcze nam posiłek, żebyś chociaż trochę się poduczył. A jeszcze chciałam dać update, bo tak narzekałam na ten dodatek do wynajęcia, ale jest coś, co mi się bardzo podoba ogólnie w rozgrywce mm, poza mieszkaniami na wynajem i tak dalej. E, to są przepisy. Bardzo często z tego korzystam. Właśnie ta birmańska zupa z pierożkami samosa. Fajnie to po prostu brzmi i wygląda potem, więc no to jest akurat na plus. A Bloom jest dwudziesta pierwsza. Gdzie jest twój Stefan? Mm, zaproś do spędzenia czasu na tej parceli. Poza tym, ojejka, porozmawiać z tym moim imieniem Stefan, a to porozmawiać z obiektem uczuć, no okej. I od razu wam mówię, że mam w planach tutaj zmienić jakoś tą kuchnię. Nie wiem, może kolory, nie no, kolory na pewno zmienię całkowicie. Układ bym chciała jakoś zmienić, ale mm, jeszcze nie wiem jak.
Tylko wiem, że już mi się znudziła po prostu ta niebieska kuchnia w tym układzie. Sky jeszcze ostatni raz tutaj z Bloom pomagają swoim, y, swojemu młodszemu rodzeństwu y, zdobywać umiejętności. Bloom stała się flirciarska tak o, nagle, bez żadnej mojej pomocy, bo po prostu jest tutaj jej Stefan. W ogóle y, mamy równocześnie partnera przyszłego Bloom Stefana i jej brata Damona. I uwaga, pierwszy pocałunek! Jej, jaka ona jest piękna! Poproś o zostanie chłopakiem. I okej, bo jest już pierwsza w nocy, a Bloom jest bardzo zmęczona. Idź sobie spać. O, Sky tu śpi. Ale już teraz jest moment, żebyś się wyprowadził. I ja tutaj w Newcrest już pomału tworzę takie jakby osiedle dla naszych dzieci. I tym razem tutaj możecie zobaczyć, zrobiłam kamienicę imienia matki Aleny. <laughs> Tak właśnie. I nie mam pojęcia, czemu jedno mieszkanie jest za... ma taki czynsz. Nie mam pojęcia. Ale okej. Dla Sky'a mam przygotowane to. Za, o wartości dziesięć tysięcy. On ma w, w swoim funduszu jedenaście, więc idealnie. Tutaj zaraz obok mieszka jego brat z psem. O! I on mieszka sobie w kamienicy obok. Myślę, że będzie fajnie. Znaczy będą mieli fajnie. Ale no, ja wiem, że macie bardzo ogromny syf mm, w kuchni, ale chciałabym, żebyś, o, może pizzę przyrządź, bo tutaj nie trzeba dużo robić i ona sama się robi, więc zrób yy, z owocami morza. Nie no, bo dla dzieci lepiej nie. Yy, ze słodką kukurydzą, po prostu. Bloom, a ty może umiesz już może to zaklęcie? A nie, tylko informacja. Bo jest takie jedno zaklęcie chyba z praktycznej magii, że oni tam mm, tą ucztę? Nie wiem, czy pychota, czy szama, jak to się tam nazywa, nie pamiętam. Yy, no, wyczarowują posiłek. To byłoby fajne. A generalnie Alena mogłaby właśnie mieć te magiczne moce, czy matka musi być zwykłym człowiekiem? Dajcie mi znać, jak się orientujecie, bo ja nie pamiętam, jak to było w tych zasadach. A nie ukrywam, dużo by to ułatwiło, jakby ona na przykład właśnie jednym zaklęciem potrafiła naprawić toaletę, czy wyczarować posiłek. <gasps> Wyłączyli nam prąd. Czyżbym zapomniała zapłacić rachunki? <laughs> Ale zdążyliśmy zrobić pizzę, więc zawołaj całą rodzinę na posiłek. A, rachunki pięć tysięcy. A my właśnie wszystko daliśmy Skyowi.
Okej. Wanna nam się zacięła. Patrzcie. <laughs> Mamy pianę za darmo. Dobra, ale mamy plony. I ja wtedy bym zrobiła... A, super sprzedaż trzy tysiące pięćset tylko. Mhm, no dobra, no ale zrobimy super sprzedaż, bo musimy opłacić te rachunki. A i tutaj jest super sprzedaż pięć tysięcy, więc dobra, będzie nas stać. No dobra, ale na opłać te rachunki. Tak już ledwo, ledwo. Ja nawet już nie próbuję tego odchwaszczać, mimo że mnie to boli. Wolałabym, żeby się dało. Jakaś pania sto dzieci do nas dzwoni. I chce nam pracę dać. Nie możemy wziąć pracy. Ale fajnie, że już inne osoby mają nasze nazwisko. Zoe, wszyscy do nas dzwonią, a my musimy teraz poszukać sobie kolejnego tatusia. Piotr Basu, chyba nowo wygenerowany, bo yy, nie ma spod... Dobra, on ma spodnie, ale takie krótkie. I on ma całkiem fajne rysy. Te usta są chyba yy, z jakiegoś presetu. <laughs> Nie wiem, ale całkiem fajny jest. I kolor oczu. Mm. Bo tutaj jest taki... To jest Stefan Tinker. Mm, no, też ma ciekawe te rysy. Ja lubię, jak te dzieci są takie inne. Niekoniecznie piękne, aczkolwiek Bloom jest przecudowna. Co to jest? <laughs> Co to jest? To jest Ignacy... Dobra, nie przeczytam tego nazwiska, ale zmień tą minę. Ignacy też jest fajny i jest młodym dorosłym. Ale chyba skupimy się na tym panu. Chociaż te oczy ma takie malutkie, to kuszą mnie te kolory, w sensie czarne włosy, bo już długo nie mieliśmy chyba dziecka z czarnymi włosami. Chyba że on sobie pójdzie i nie zdążymy z nim pogadać, no to... No właśnie. No to nie mamy wyboru. Alena, ty tak długo uczysz to dziecko nocnika, że ci wszyscy faceci uciekają. Ten też zaraz ucieknie. Nie. Ale ten wrócił. I ktoś chce kupić od nas obraz. O, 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 fajnie. A za ile? Za dwa tysiące dwieście. Zawsze coś. Jagoda dzwoni. Jestem w ciąży. <gasps> Fajnie. Nie, poszedł. O. No dobra, ale chociaż go poznaliśmy, ale na idź opłać rachunki. Okej, to mamy załatwione. Teraz y, trochę muszę się skupić na potrzebach y, simów, bo Alena czuje się słabo, e, Toddlery też tak słabo i Adrian śpi w ogrodzie. No nie. Okej, i bliźniaki wampirze mają piątki. Bloom ma szóstkę. Genialnie. Moja chyba ulubiona simka, jeśli chodzi o nasze dzieci. Aż się boję, jakie ona będzie miała cechy, bo już ma tą cechę wścibska i to tak do niej nie pasuje.
I raz, dwa, trzy. Mistrzyni parkietu. Aha, to się z bratem dogadasz. On jest klubowiczem, a ty jesteś mistrzynią parkietu. No okej. Wrażliwa, wścibska. Co ja mam ci dać, kobieto? Chyba pójdziemy właśnie jeszcze raz do czarowania i czarnoksięstwo. I teraz troszeczkę ci się twarz wydłużyła i już w ogóle wyglądasz jak Alena. <laughs> Tylko taka, no żeby nie powiedzieć, ulepszona wersja. Ty bym chciała, żebyś ćwiczyła magię praktyczną, żebyś umiała nam wyczarować małe co nieco. <clears throat> O, Alena, masz, widzę, chwilę dla siebie. To może zadzwoń do tego, mm, o, Ignacego. Pogadaj sobie z nim. Zaprosiłam go, bo tak będzie mi łatwiej im relacje wbijać. A chłopcy, proszę iść spać. Ogarnąć się trochę i iść spać. Bo mama ma trochę rzeczy do zrobienia. I ten czajnik, ten czajnik to jest hit. Teraz właśnie kazałam jej zaparzyć wodę w czajniku. I będzie mogła zrobić sobie kawkę, ewentualnie jakieś kakao. Alena może mu mentorować w malowaniu. Fajnie. I dodatkowo on nam namaluje obraz, dostaniemy jakieś simolony. Zawsze coś. No, to simoleonów. Sprzedaj to. Taki prezent yy, na zapoznanie mi pasuje. O nie, ale na szybko pocałunek, bo za trzy godziny padniesz. I postaraj się o dziecko. Szybko, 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 szybko. I chyba znowu będzie tak, że tylko raz zdążymy zrobić. Ale mi odmawia zrobienia barabara. O co chodzi? No to pod prysznicem spróbujcie, jak nie możecie gdzie indziej. W ogóle, Mila, ty jakby trochę nam w tym momencie przeszkadzasz. Fajnie, że jesteś, ale... Mm, ale nami się przez ciebie zacina. Dobra, chyba tym razem się uda. W ogóle chyba tutaj jakieś światło jej zrobię. Bo tak jakby ciemno trochę ma nad tym łóżkiem. I chyba nie będę jej męczyć z testem ciążowym. Zrobimy to rano, jak się trochę wyśpi. A ja w międzyczasie przebiorę naszą Marinette i Adriena. I Marinette prezentuje się tak, jest taka słodka, ale ona powinna mieć chyba fioletowe oczy. Coś mi się tak wydaje, takie coś, coś mi tam świta w głowie, ale zostawię jej tak, jakie miała, ale na pewno nie miała zielonych. Na bank nie miała zielonych oczu. Już prędzej niebieskie? Mm, nie pamiętam. Ale Adrian też powinien mieć zielone. Więc no, nie wiem, czy jak będzie nastolatkiem, czy im tego nie zmienię. No, bo tego nie ma w zasadach. Tylko nie mogę zmieniać u matki. Chyba. Nie pamiętam. Ale zobaczymy. Ale ona jest taka słodka. Z tymi kitkami. Mam nadzieję, że będę pamiętać o tym, żeby dawać jej kitki przez całe jej życie.
I Bloom, jeśli wstałaś, to nadal proszę cię o czystość. Możesz się wykąpać zaklęciem, ale ćwicz tą magię praktyczną. Bo jednak to się przyda. Mimo że będziesz z nami pewnie króciutko, to i tak się przyda. Chłopaki, wstawać, odrabiać lekcje. Bo jak już będziecie mieli szkołę odhaczoną, to myślę, że trochę się zajmę waszymi tutaj mm, aspiracjami. <gasps> Do naprawienia jest. Możesz? Zaklęcia naprawa. Jej. Nie podpal tylko. Okej, dobra, chyba się nie spali lodówka. Tak mi jest przykro, że Bloom nie będzie kontynuowała naszego rodu. Takie piękne dzieci by były. Takie różnorodne, z czerwonymi oczami, białymi włosami. <gasps> Oh. Dobra, Alena, bo już nie mogę się doczekać. Zrób test ciążowy. Ktoś umarł. Marysia. Nie. Nasze pierwsze dziecko umarło. No cóż. No ale Alena jest w ciąży. Więc powinniśmy się chyba cieszyć. A ja się będę z wami żegnać. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i widzimy się już w ten piątek, ponieważ zadałam wam pytanie w ankiecie na Instagramie, czy wolelibyście jeden dłuższy odcinek, czy może dwa krótsze. I zdecydowaliście, że chcecie dwa krótsze, więc w piątek również będzie sto dzieci challenge. Pamiętajcie o zostawieniu komentarzy z propozycjami imion dla dziecka Aleny i cześć!